Elówka parówka. Dzisiaj jest nagrywana oto przepiękna druga część naszego odcineczka z Patką. W sensie, że nagrywam Patkę, której przeszkadzam w byciu spokojnym w moim pokoju, więc na chwilę wam stopuję nagranko i idę po Patkę. Więc widzimy się za chwilę. Widzowie, Patka została dzisiaj włożona już tutaj. Ja zatrzymuję na chwilę, bo muszę przejść nagranie, w sensie. Już jestem. Lecimy. To ogólnie ta seria, jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków, polega na tym, że zamykam Patkę i zabieram jej co jakąś minutę jakąś rzecz. I to jest part drugi, bo part pierwszy ma mieć tylko 10 minut. Moje filmiki mogą mieć tylko. A to ma minutę. Dobra, więc to będą chyba 20-minutowe filmiki według mnie. W sensie 10-minutowe, ale będą dwa filmiki. Wiecie, o co chodzi sami. Więc po prostu patrzcie, co Patka robi sama. Przez 5 minut. Zabierzmy jej coś. Co ciekawego by jej zabrać. Dobra, ja wam zastopuję i wymyślę jakiś pomysł. Dobra, więc chwilka stopku. Minęło parę sekund i wpadłem na pewien pomysł, żeby ją po prostu drażnić. Jakby co, to nie będziecie niestety widzieć mojej twarzy, bo mam kaptur założony. Leoś przemyśli wszystko. Więc po prostu lecimy. Pierwsza część była z Cloudix, ale Cloudix poszła. Więc lecimy z drugą częścią. Drażnimy ją. Dobra. Ta seria się staje już powoli nudna. Nie mam pomysłu, zupełnie nie mam pomysłu. Gdyby to była Cloudix, to bym miał jakiś pomysł, znając życie. Bo Cloudix zawsze ma pomysły, ale by mojego nie wysłuchała.
Dobra. Kotowi się to nie za bardzo podoba, więc po prostu nagrywamy kota. Patka wie, że... Wiem, że Patka nie chce zostać sławna, ale musi na potrzeby odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie suba i lajka. A jeśli chcecie więcej takich odcinków typu vlogi, to zostawcie koniecznie łapeczki i subskrypcję, bo jeszcze jedna subskrypcja i będę mógł robić wspieranie. Wtedy będę wnosił kanał na wyższy poziom. Kanał na wyższym poziomie to są lepsze filmiki dla was, jakby z czego wy nie korzystacie. I jeszcze jak uda mi się zrobić wszystkie rzeczy, to kupię dużo kulek i wypełnię cały mój basen, który mam na polu. Znaczy przyjdzie do mnie za niedługo na pole. To ten. Cały go wypełnię kulkami, a potem wrzucę do niego Patkę. Wiem, że Patka